Siema, w dzisiejszym odcinku nagrywamy Among Us. To jest... To jest...
Jej!
To jest Baby Jendruś.
Tak.
To jest Baby Simon.
Uwaga! Leci do
Albo Jusze.
A tu jeszcze.
Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Lecimy z koksem.
Lecimy z koksem i uwaga, kod to jest, kod w tej grze to jest beta, z, z małych liter oczywiście.
E, To, to kod, to jak Ala mówi, to, to jest beta i no, i beta. I beta.
A ja, ja sama w ogóle nie wiem, czy jestem impostorem, czy kimś tam, bo ja, bo ja, za, ja nic nie widziałam.
A Jendrusia włączę, połączę na końcu. No, bo Jendruś jest... Jendruś jest impostorem! Widziałem, jak wchodził do wentów Jendruś! Jendruś! Jesteś mi... Dobra, co? Chyba otworzyłeś wenty i robiłeś taska.
Gadu, gadu.
Czyś... Czyściłeś wenty, wiedziałem o tym. Czyściłeś...
Czy
Czy... Czyściłeś wenty, widziałem.
A czemu?
Czyściłem... Czyściłem. Czyściłeś wenty.
No ale każdy kiedyś może zabić kogoś i zgłosić.
Bo ty już dwa razy zabiłeś.
Czemu się...
Nie, ty nie zabiłeś dwa razy. Official Jendruś został wyrzucony.
Co?
Official Jendruś został wyrzucony.
Aha, okej.
No kurde. I nie mam kredytów! Buff noob. Ty, ty, ty. Dobra.
Kuba, jesteś tu jeszcze?
Gen- Official Jendruś został wyrzucony. Panie Jendrusiu. Czemu ty się...
Bo co go serio wywalili?
Nie. E, Simon.
Noga ucięta.
Może być takie?
Nogi.
No nie może.
Nie wiem.
Z impostor! No to na pewno jest nim. Ja muszę teraz patrzeć tylko na wenty. Panie Official Jendrusiu.
Tak. No halo, czy Kuba tu jeszcze jest?
Jest, tylko że... Że... W... <laughs> No.
Aha, okej.
Official...
Że ten, że my wyłączamy w ogóle mikrofony jak y, ten, jak wchodzimy, ale jak jest rozmowa, to włączamy.
Official Jendruś się teraz
Dobra.
buntuje.
Dobra, wyłączamy mikrofony.
Łok.
Okej?
Official Jendruś ma rację. Dokładnie, to teraz oni... Czego ty, Jendrusiu cholerny, chcesz?
No, no, ty jesteś fanem, ja nie wiem, jak wentowałeś.
Jesteś ty, Jendrusiu.
Bo ty wentowałeś.
To udowodnij.
We, e, tego. Fajnie siedzieć. Wentowałeś.
To zobaczysz później. Zobaczysz później.
Jesteś, jesteś niebieski.
Dobra, to zgównij się tam. Dobra, oni teraz mnie aktualnie nie słyszą. Chyba, tak, nie słyszą mnie. To aktualnie... To czego ten chce tego guzika? No, mnie zaraz zabije. On mnie zabije, on mnie zabije, on mnie... Nie, nie, nie. Dobra, nie zabije mnie. Dobra, tak oficjalnie to mamy... Nie, nie, nie mamy taska. O, tu mamy official Jendruś taska I D. Co? Ale fajny task. Mnie goni. Jendruś oficjalnie mnie goni. Ja chciałem się Baby Time Simon. Dobra, nieważne. Lecimy z koksem. Jakie mam taszkrzy? Tutaj mam szkan. Nie, ja wolę to. Ja to wolę. Y, I D for a Jendruś. To, to, no to jest I D Jędrusia, Jędrusiowskiego. I kuksa trzeba układać tutaj. Gra Jędruś has komplet... Nie. Nie, to mnie zabije chyba. Puść mielone. Puść mielone, ja nie chcę być taki. Boję się, że oficjal Jędruś się zemści na mnie. Jędrusix. Jędrak. Jędrek. Oficjal Jędrek. Jędrek się chce zemścić. O, taki damy tytuł. Jędrek, Jędrak chce się zemścić na mnie. To później ten film zmontuję i nazwę Jędrak chce się zemścić. Dobra, teraz tylko gdzie jest Jędrak? Co to jest? Dobra, nie wiem.
Ej, ja wiedziałem, ja od razu wiedziałem, że to Ala, bo cały czas za mną łaziła.
Panie... A ja, ja, ja mówiłem, że to nie ja, bo to Official Jędrak jest taki, który gada, że tego, Official Jędrak gada, że tego, a naprawdę nie tego.
No.
Aż mi się kill załaduje.
Impostor multi...
Jest Ala.
Pre... Ej, Kuba, ty nie powinieneś mieć takiego czegoś jak Premium Items?
Mam chyba.
No to zobacz se.
A jest tak, a gdzie są premium?
No takie coś masz po boku, jak tam po, jest Premium Pets, Premium, Premium Item, Impostor Change Multiplayer jeden.
Ale ja nie mogę nic z premium. Ja nie mogę premium wziąć.
Nie możesz, to masz jakieś cheaty. Kurde!
Wyciszamy się.
Chciałem cię Baby Simon nazwać.
Wyciszamy się.
Ja nie mogę, bo ja bo mi straci wszystko.
Dobra. Teraz się aktualnie wyciszyłem.
Też się odzywa siebie.
Ich słychać tutaj. Official Jędrak tam se idzie. Ja idę taska udawać, że robię. Naprawdę. Drodzy, look doors. Zamknąłem drzwi. Look, look. Co to jest? Official Jędrak. Dobra, mamy. O,
Jak ja ci zarąbałem na ryja.
o, to było, to było prze...
Ale Ala niech się nie odcisza.
Simon.
Dobra, wyciszaj się, Fabian.
Ale jeszcze runda się nie zaczęła. <laughs> Się Simon nazywa. No, nieważne. Station to jest moja ulubiona mapa. Runda się zaczyna, wyciszamy się. Raz, dwa, trzy, go. Oficjal Jędrak akurat mnie nie słyszy, ale to jest imposter. Imposter. Simon. Jezu. Ale się udusiłem normalnie. Simon. Simon.
Winda to jest ogólnie przestronne miejsce, takie niefajne. Sabotażuj od razu. To zrobię sabotaża w elektryku. Coś mogę? Nie mogę. No ale jak to otworzyć? <laughs> Lol, jak to otworzyć? Jak to... O, lol. Dobra, wracam się. Wracam się ich tam tak dziabnąć. Że niby to taska se zrobiłem. Że niby taska zrobiłem, a nie zrobiłem. I się wracam na dół. Tutaj oficjal Jendrak se tam pójdzie. Udaję, że nie wiem, co się... O, zepsułem coś. Już coś zepsułem. Muszę tylko tyle sekund tutaj trwać z tym, żeby tego nie, nie zrobili. To ten, to, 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 no. Hehehe, sfałszowany. Ach, dobra, wszystko jest czerwone. Tak pięknie. Wszystko czerwono i pięknie. Ne, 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 ne. Let's go. Let's go. Zamknąłem chyba wszystkie drzwi. Dobra. Się tego nie spodziewałem, ale powiem tak, naprawili to.
Fabian, specjalnie poszłem do O dwa, nie?
Co?
Żeby naprawić tę rzecz. A ty stałeś cały czas przy tego, przy windzie?
Nie, nie stałem. Nawet na filmie później zobaczysz. Na filmie później.
Ja windzie. Ja. Hey, where just Windows window.
Co? Co? Czekaj, może tak zrobię.
What standing?
To?
Amoral.
Micio. Micio napisałem. Mico.
Foresting.
Nie wiem, co ja napisałem nawet. Premium items. Buły. Bułka. By jak bułka, nikt nie ma jej. Bo to bułka, bo nikt nie ma jej. Tyry, pi, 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 i się wyciszamy. I ti, ti, ri, pi, pi. No.
Impostorem. Di, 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 di. Hmm. Spróbuję kłamać jak najechany.
Dobra, Fabian, masz przesrane, ale zgłaszamy na Fabiana, bo on chciał mnie zabić. Schodził za mną.
Ty zamknąłeś drzwi, widziałem.
Jak ja, jak ja się bałem, dlatego zamknąłem.
Koniec filmu. Elo.